Serdecznie witam na szachowych Mistrzostwach Polski Leśników na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu. Jest z nami tutaj i serdecznie też witam pana zastępcę dyrektora do spraw ekonomicznych, pana Marka Szarego. Jest z nami również gospodarz terenu, ponieważ jesteśmy na terenie Nadleśnictwa Radom, pan nadleśniczy Jacek Karaśkiewicz. Panie dyrektorze, bardzo proszę o słowo.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, bo widzę, pani jest jedna, czy jeszcze więcej?
Dwie.
Dwie są, tak? To się bardzo cieszymy, że są panie. Witam w imieniu dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu, Andrzeja Matysiaka, swoim własnym i pracowników Regionalnej Dyrekcji na naszym terenie. Cieszę się, że wybraliście ten przepięknie położony ośrodek w Jedlni Letnisku na miejsce rozgrywania pojedynków szachowych. To jest doskonałe miejsce, bo tu jest cisza, nic nie przeszkadza, można myśleć, myśleć i myśleć. <laughs> Ale ponieważ właśnie zegary ograniczają, to trzeba szybko myśleć. Także bardzo gorąco witam. Wiem, że wśród Was są leśnicy spoza granic Polski, z Rumunii i Węgier. Bardzo gorąco witam tutaj. I zapraszam nie tylko do rozgrywek, ale również po to, żeby tutaj spędzać miło czas. Jak widzicie, dookoła jest puszcza, w najbliższym otoczeniu rezerwat. Także cieszymy się i życzę.